Kurwa, stoi tak jakby pociąg. A, bo tu wahadło.
Wahadło jest. Bo robią. Myślałem, że to płyty jakieś będą kładli na tym przejeździe, a tu tak normalnie tylko asfalt tak jak był. I
To myślę, że tory wymieniali, tak?
ciekawe, jak to długo wytrzyma, żeby znowu...
Bo oni...
Nie, bo tam na przejeździe były dziury.
No.
Tylko że z tego co widać, to no robią cały asfalt. Myślałem, że położą płyty, nie?
Płyty to.
I po płycie się będzie przejeżdżać. I to jest chyba najtrwalsze, a tu położyli zwyczajnie asfalt, w asfalcie tor. No zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy nie. No widzisz, jest niedziela i już nikogo nie ma. Wczoraj robili. A ma być niby do jutra zrobione. By robili przez niedzielę, to by zrobili.
No. Na pewno.
Na poniedziałek, a tak to będą robić przez cały poniedziałek.
A to przy tych torach tylko?
Przejazd tylko. Ale jak coś ma być zrobione przez weekend, no to rozumiem, że i sobota, i niedziela robią, nie?
To wtedy mają...
A nie, że jest tylko jeden dzień i następny.
Ja tak miałem, że jak był zaplanowany na sobotę i na niedzielę, to i piątek po południu już się zaczynało i nie było zmiłuj się, tylko się robiło do oporu.